Temat, tytuł mojego wystąpienia. Najświętsze serce Jezusa, serce formujące relacje kościelne i społeczne, wezwanie do komunii życia, prawdy i miłości. Proszę Państwa, to moje wystąpienie nie będzie może takie systematyczne i jak prawdziwy wykład. Chciałbym jedynie zaprezentować pewne wypowiedzi, teksty, przede wszystkim osoby, które mogą być przykładem tego, że rzeczywiście kult Najświętszego Serca jest wciąż aktualny. Przykład Filipin w jaki sposób chcę tutaj w tym momencie jakby przedłużyć właśnie to zastosowanie, przekształcenie, przełożenie pewnych właśnie teologii, pewnego wezwania duszpasterskiego do tego, że rzeczywiście to nabożeństwo ten, to przyjęcie Jezusa Chrystusa w swoim konkretnym życiu przekłada się na realia społeczne. Wiemy że przecież, że jesteśmy ludźmi także społecznymi, żyjącymi w rodzinie, żyjącymi w różnych grupach, wspólnotach, w narodzie, że jesteśmy częścią Europy, czy w globalnym świecie także i w jakiś sposób elementem, że tak powiem brzydko świata. Stąd wydaje się tutaj słuszne. To sformułowanie, do, tego, do którego chciałbym się później yy, i na tej bazie, jakby odwołać w moim wystąpieniu. Mianowicie papież Leon XIII yy, został przytoczony przez Ojca Świętego Piusa XII w encyklice, który zapisał, napisał takie słowa: Kult najświętszego serca Jezusa jest najskuteczniejszą szkołą miłości, na której powinno się wspierać Królestwo Boże w duszach poszczególnych ludzi, w rodzinach i w narodach. Stąd właśnie to moje wystąpienie, ewentualny tekst, który byłby drukowany, będzie bardziej systematyczny. Chcę oprzeć właśnie na tych trzech wymiarach. Mianowicie, że znaczenie i wartość ro, i roli osobistego oddania się, poświęcenia się Bożemu Sercu stoi jakby u podstaw, jest fundamentem zaproszenia, przyjęcia Jezusa w realiach codziennego życia. Najpierw Środowisko rodzinne. Stąd kolejny punkt: konsekwencją kierowania się prawem i miłością Bożą w życiu osobistym jest właśnie przyjęcie Jezusa Chrystusa w przestrzeń tego środowiska, które powinno być no, najważniejszym dla całościowego rozwoju y, człowieka. I czy, y, czy, y, trzeci krok, trzeci punkt to jest właśnie już y, ujęcie szersze, a więc przyjęcie i postępowanie na wzór miłości serca Jezusa w życiu właśnie osobistym i rodzinnym stanowi podstawę, czy powinno stanowić podstawę do uznania i respektowania dekalogu, przykazań, prawa Bożego, miłości Bożej w wymiarze właśnie publicznym, a więc społecznym, czy więcej szerszym zakresie narodowym. Stąd jakby fundament wyjścia. Do takiego ujęcia to przede wszystkim spojrzenie na podstawę kultu serca Bożego, serca pana Jezusa, które ten kult sięga do podstaw Biblii. Tu już mogliśmy mieć okazję wysłuchać tych pewnych argumentów i racji. A więc do podstaw Biblii, do pierwotnej tradycji Kościoła, opartej właśnie na tej fundamentalnej prawdzie, przesłaniu, że zaczerpniętego ze Starego Już Testamentu, czy przede wszystkim objawioną. Ta prawda została objawiona w Jezusie Chrystusie, że Bóg jest miłością. I kult serca Bożego to jest właśnie jakby wejście w misterium Boga. Nie będę się tutaj rozwodził na, na ten temat, bo już słyszeliśmy wiele. Natomiast ten ostatni tutaj pojawiający się element, zdanie, że jest także wejściem w tajemnicę ludzkiej odpowiedzi. Jeżeli Chrystus kieruje do nas swoje słowo, przesłanie, to pozostawia nam decyzję: pójścia za albo przeciw. Nie ma jakby, nie można być zimnym albo, yy, albo trzeba być albo zimnym, albo gorącym. Nie ma jakby pośredniej drogi. A więc ta ludzka odpowiedź wyrażająca się właśnie w relacji, w więzi człowieka z Bogiem. Powołują Cię także na. Objawienie pana Jezusa Świętej Małgorzacie Marii Alakok. te słowa, które Małgorzata usłyszała, że moje boskie serce tak płonie miłością ku ludziom, że nie może dłużej utrzymać tych płomieni gorejących. To podkreślenie tutaj, że płonie miłością ku ludziom, stanowi właśnie jakby istotę, że to, to nabożeństwo, ten kult ma dotyczyć, ogarnąć całość, wszystkich ludzi. Stąd może pojawić się pytanie, dlaczego i w jaki sposób mamy ten kult Najświętszego Serca przekładać właśnie najpierw w życiu osobistym, później w rodzinnym i w końcu społecznym. Choćby nawet przywołane wezwania z witani do Najświętszego Serca wskazują czym to serce jest, a właściwie kim jest ta osoba, które to serce wyraża właśnie takie wezwania jak serce sprawiedliwości, dobroci, pokoju, pojednania i tak dalej. Poza tym, to, co chyba powinno być fundamentem tego naszego przekonania do ważności tego kultu, to przede wszystkim same słowa Jezusa. Jezus, który mówi o sobie, że jest drogą, prawdą i życiem. I jeżeli my prosimy w litanii słowami Kościoła, uczyń serca nasze według serca Twego, to jest jakby to właśnie uczestniczenie, wejście właśnie w to misterium obecności Boga w naszym życiu. Pozwolę sobie przywołać tutaj słowa księdza profesora Królikowskiego, który w niedawnym wywiadzie przed zbliżającą się tegoroczną uroczystością Bożego Serca powiedział, aby prawda i miłość stawały się konstytucją życia społecznego, to jakby istota, to jest kluczowe właśnie przesłanie społeczne kultu Najświętszego Serca, które może stać się źródłem cywilizacji miłości i prawdy o tej cywilizacji, którą o której wspominał poprzedni przedmówca. Nie wnikając, nie, rozwożą, nie, nie analizując tutaj nauczania ojcu, Stolicy Świętej ojca, poszczególnych papieży w tym względzie, tylko tutaj przywołuję, tak, że tak powiem, hasłowo takie encykliki jak Leona XIII, Annum Sacrum, czy później już wspominana Encyklika Quas Primas, czy też Lona XIII, o której tutaj nie wspomniałem. Natomiast chcę przede wszystkim, żeby nie przedłużać, jednocześnie odwołać się do listu biskupów polskich z 1948 roku. Był to list, który właśnie miał za zadanie, jakby przygotowanie ludzi wierzących w Polsce. Do tego uroczystego poświęcenia, o którym była już mowa w 1951, do poświęcenia narodu polskiego Bożemu Sercu. Kto sam siebie poświęca sercu Zbawiciela, zwracam uwagę na to słowo, kto sam siebie, ten uznaje jego panowanie nad sobą, postanawia żyć według jego przykazań, by miłością płacić właśnie za miłość. Ta przez samego Chrystusa objawiona praktyka jest jednym z najskuteczniejszych środków, dźwignięcia, czy to z grzechu, czy z różnych nałogów i ze wszelkiego zła. I jest także właśnie drogą do poświęcenia, do oddania i życia według właśnie życiem ofiary, życiem oddania się Chrystusowi i życiem miłości. To można byłoby jakby szerzej na ten temat mówić, ale ewentualnie odwołuje się do, czy odsyłam Państwa do, do ewentualnego tekstu drukowanego. Mianowicie, chcę tylko zasygnali, zasygnalizować, że w tej promocji, że tak powiem, takim językiem trochę współczesnym, tego kultu na gruncie naszym, polskim, krajowym jest znana służebnica boża Rozalia Celakówna. To ona jest tą, która jakby daje też impuls w oparciu o własne życie duchowe do tego aby właśnie najpierw każdy z nas poczuł się jakby wezwany do tego osobistego poświęcenia i oddania się Jezusowi Chrystusowi. Dosłownie parę dni temu, może kilkanaście, została wydana książka W sercu Jezusa ratunek i nadzieja. W sercu Jezusa ratunek i nadzieja. Opracowanie przygotowane przez wicepostulatora procesu beatyfikacyjnego celakówny jest to właśnie ta część przede wszystkim tutaj zawarta którą chciałbym tutaj w pierwszej części przytoczyć a więc to poświęcenie oddanie się Jezusowi Chrystusowi w sposób osobisty. Ten to poświęcenie zostało jakby sformalizowane przez Kardynała Sapiechę w 1946 roku, który to wydał statut, podpisał statut i jednocześnie zatwierdził ten ruch, inaczej mówiąc, dzieło osobistego poświęcenia się Najświętszemu Sercu Jezusowemu, jako pewien ruch w kościele, który jest aktualny. Oczywiście on był prężny, zwłaszcza po II wojnie światowej, jest to obecny były sekretarz i obecny sekretarz tego dzieła. Jest na tyle aktualny, bo skoro kardynał Dziwisz podpisał aneks do statutów rok temu, to wydaje się, że, a jednocześnie jest ten ruch wciągnięty do Ogólnopolskiej Rady Ruchów Katolickich, to wydaje się, że jest to jakaś szansa czy droga do tego, aby rzeczywiście pójść drogą tego oddania i poświęcenia się Bożemu Sercu. Proszę Państwa, druga, drugi punkt, druga tutaj płaszczyzna mojego wystąpienia to przede wszystkim zwrócenie uwagi na rodzinę, na środowisko rodzinne, które, które no jest tym, tym fundamentem prawidłowego rozwoju człowieka. Znamy to, co się dzieje z rodziną w Polsce czy na świecie, jakie się podważa różne jej znaczenie. Pomijam powiedzmy ten wątek. Chcę przede wszystkim tutaj uwrażliwić, uczulić, że no przecież to oddanie się rodzin było bardzo prężne, nie tylko w naszej ojczyźnie. Słyszeliśmy, że i jezuici, i księża Sercanie, i inni promowali, głosili rekolekcje w tym, w tym temacie. Ale to jest również przecież, ma zasięg światowy. Inicjatorem, że tak można tutaj bardzo skrótowo powiedzieć, jest na pewno ojciec Mateo, który zmarł w 1960 roku i uważał on właśnie, Poprzez swoją działalność, że nasze poświęcenie się Bożemu sercu jest środkiem, które ma być intronizacja właśnie w rodzinach, a jednocześnie jej istotą to jest przede wszystkim na to chcę tutaj podkreślić, to ma być wybór. Wybór Jezusa Chrystusa jako Pana, jako Króla Rodziny w tym momencie. Proszę Państwa. Ojciec Łukawski na temat intronizacji Najświętszego Serca tak się wypowiedział, człowiek kierujący się w tym życiu Chrystusowym przykazaniem miłości współtworzy cywilizację miłości opartej na wzajemnym szacunku, szukania tego, co łączy i pragnieniu autentycznego dobra drugiego człowieka. Nie można sobie inaczej wyobrazić rzeczywistości poświęcania się Bożemu Sercu, jeżeli ta rzeczywistość przyjęcia Chrystusa do swojego własnego życia czy życia rodzinnego, nie przekładały się na konkretne relacje personalne, jeżeli by się nie przekładało na życzliwość, sympatię, wrażliwość, pomoc itd., itd. Proszę Państwa, przywołam tutaj w tym momencie emerytowanego egzorcysty diecezji w Pensylwanii, księdza prałata Jana Esefa, który właśnie też był tym, który... Uważał intronizację najświętszego serca, czy, czy też poświęcenie się Bożemu w sercu, za coś bardzo ważne, istotne dla współczesnego świata. Uznanie panowania serca Chrystusa nad nami nie jest zastrzeżone tylko dla rodzin, ale jest także też formą tego poświęcenia się osób, parafii, diecezji, każdej innych instytucji, w konsekwencji całego narodu. Inny tutaj przykład, znana nam doskonale, błogosławiona Teresa z Kalkuty, jest także na YouTubie, YouTubie film, fragment jej wywiadu udzielonego przed laty na temat właśnie między innymi poświęcenia się Bożemu Sercu. To on, on mówi w ten sposób, że on, ten, ten kult i jednocześnie to poświęcenie się Najświętszemu Sercu sprawia przemianę, odnowienie, umacnianie więzi i relacji w rodzinie. Co więcej, jest drogą wprowadzenia Jezusa do życia rodziny. Jest drogą najkrótszą, najłatwiejszą, największą. Dzięki temu, według błogosławionej Teresy, to poświęcenie, to oddanie trzyma ludzi razem. Ci ludzie żyjący we wspólnocie, w rodzinie są szczęśliwi. Czy nabożeństwo i kur jest aktualne? Czy poszedł w zapomnienie? Każdy z nas sobie musi to na to pytanie odpowiedzieć. Ale wydaje się, że od strony nauczania Kościoła czy stolicy apostolskiej ten kult jest wciąż żywy, choćby nawet poprzez beatyfikację niedawno Księdza Eustachego w 2006 roku czy w 2010 roku beatyfikacja Bernarda de Ojos. Jeden i drugi to ci, którzy są apostołami, byli apostołami kultu Bożego. trzymając się tutaj oboszczenia czasowego, więc przerzucam tylko slajdy. I proszę Państwa, troszkę takiego zasygnalizowania historycznego, mianowicie to poświęcenie się w wymiarze narodowym, nie tylko właśnie osobiste, nie tylko w rodzinie, ale właśnie narodowe, ogarniające wspólnoty kościelne, ale także i poszczególne władze publiczne. Takim przykładem może posłużyć właśnie poświęcenie się Bożemu Sercu przez władze cywilne i episkopat tamtego kraju, właśnie Hiszpania. To poświęcenie, które miało miejsce w 1919 roku. To był taki właśnie historyczny co prawda przykład i no można teraz jakby dyskutować, rozmawiać, może korzystać z jakichś wypowiedzi historyków na temat właśnie co dało to poświęcenie Hiszpanii, znając jej historię też czasu później po II wojnie światowej czy przed. W każdym bądź razie jest możliwość i jest szansa, że właśnie poprzez poświęcanie się wspólne, społeczne, można rzeczywiście zmienić oblicze świata. Innym przykładem, tutaj też zasygnalizowanym, to jest obecny kardynał, prefekt sygnatury apostolskiej a były metropolita w St. Louis w latach 2003-2008. To on właśnie w swojej diecezji promował poświęcenie się, czy też intronizację najświętszego serca. Uważał że jako skuteczne, bardzo skuteczne narzędzie nowej ewangelizacji. Są to słowa kardynała. Jako narzędzie właśnie nowej ewangelizacji. Między innymi dokonywał poświęcania poświęcenia obrazów Najświętszego Serca i tutaj jest jedno ze zdjęć na dole, gdzie to poświęcenie dokonywało się również w szkołach. Kiedy odwiedzam szkoły, mówił kardynał, jestem zadowolony, że obraz Najświętszego Serca ma tron w widocznym miejscu. Proszę Państwa, ten trzeci wymiar i już tak troszeczkę przechodząc do, brzydko mówiąc, lądowania, bo chcę jeszcze zaprezentować, jeżeli się uda i Tutaj przewodniczący pozwoli na taki czterominutowy film, żeby zamiast mojego słowa, może film bardziej dotarł do naszych umysłów i serc. To ten wymiar, właśnie, właśnie ten społeczny, społeczny wymiar oddania się i poświęcenia się Bożemu Sercu. Wszędzie tam, gdzie występuje deficyt dwóch podstawowych rzeczywistości, boskich i ludzkich, upada życie społeczne. Kulturalne, ekonomiczne, polityczne, a tym samym staje pod znakiem zapytania przyszłość cywilizacji ludzkiej, która jest darem Bożym, powierzonym człowiekowi i powszechnemu dobru. Słowa księdza Saneckiego. Proszę Państwa, chciałbym znów tylko zasygnalizować, czy w naszym kraju i innych państwach, narodach jest możliwe wypracowanie właśnie klarownych, właściwych, zgodnych relacji kościelnych i społecznych. Niedawno odbywało się Boże Ciało i, i, i Niedziela Dziękczynienia w Warszawie. Wypowiedź kardynała Nycza, który powiedział, że Kościół ma prawo obecności w przestrzeni publicznej. I skoro tak, to jeżeli idzie procesja z relikwiami św. Andrzeja Boboli ulicami miasta Warszawy, to pytanie, czy nie można właśnie dokonać. Na nasze czasy, tak jak to miało miejsce w dwudziestym roku, czy w dwudziestym pierwszym, pięćdziesiątym co prawda tylko tam było wtedy w wymiarze kościelnym, bym powiedział zamkniętej przestrzeni, ale czy właśnie nie są czasy obecne po to, takie by właśnie była możliwość poświęcenia się publicznego? O czym bardzo szeroko i tak dobitnie było poświęcone pierwszy światowy, pierwszy światowy kongres. Najświętszego Serca Pana Jezusa w 2011 roku w Parlemonial. Pierwszy światowy, po tylu latach, światowy kongres na temat właśnie y, kultu Najświętszego Serca, jako właśnie ta droga, refleksja do oddania się i poświęcenia się Bożemu Sercu. W 2011 roku także w wymiarze tylko wewnętrznym kardynał Józef Glemp poświęcił, czy powołał się na rocznicę sprzed 90 lat. Proszę Państwa, te dwa pytania, które tutaj się pojawiają, chcę jakby pozostawić i, i dać właśnie możliwość do pewnej wymiany, jednocześnie wytworzenia czy może też wypracowania jakiegoś stanowiska, by to nasze spotkanie tutaj, które ma miejsce, nie tylko było jakby było już zaznaczone no, spotkaniem się i wysłuchaniem tych czy innych słów, ale żeby rzeczywiście było jakąś taką inspiracją jakimś takim ogniwem czy jakąś takim zapalnikiem do tego, żeby to poświęcenie się i oddanie się Bożemu sercu i uznanie Jezusa Chrystusa swojego, Panem, swojego Pana było rzeczywiście realne. Czy właśnie obecne pokolenie podejmie takie działania, to już zależy także od nas, ale oczywiście nie tylko od nas. Co czynić, aby w jedności, zgodzie przedstawiciele narodu, władze państwowe i kościelne publicznie oddali się pod panowanie miłości Jezusa Chrystusa. Co czynić? Proszę Państwa, ten tekst, który nie konsultując z poprzednikiem, tak samo tutaj cytuję Jana Pawła II, na ruinach nienawiści i przemocy, której często jesteśmy, albo słyszymy, o której słyszymy, albo czasami jesteśmy też czasami dotknięci, a więc na ruinach nienawiści i przemocy będzie mogła powstać cywilizacja serca Chrystusa, kiedy rzeczywiście człowiek zwróci się do, do tego, który jest drogą, prawdą i życiem. Proszę Państwa i kończąc, właśnie proponuję ten dosłownie czterominutowy film. Myślę, że on się uda uruchomić. Jest to odwołanie się, tak jak poprzednik z kolei mówił o. A jakim państwie? Filipinach, Filipina, właśnie. Dobrze, Państwo słuchali, słuchają uważnie. Dziękuję to ja chciałbym tutaj właśnie ten film przywołać jako poświęcenie z kolei Kolumbii w 2008 roku. Także w jedności z władzami i kościo Kościoła Katolickiego i z ówczesnym prezydentem, z prezydentem Kolumbii, z władzami świeckimi i państwowymi. Proszę Państwa, no właśnie, kończąc moje wystąpienie, oczywiście to było takie tylko, takie właśnie. Rzucanie kolejnych slajdów, takiego rzucenia pewnych haseł po to, żeby rzeczywiście no, można było zaszczepić to przekonanie, że poświęcenie się, oddanie, uznanie Pana Jezusa w swoim osobistym życiu jest drogą do tego, by i w rodzinach, ale także i w relacjach społecznych, narodowych by była ta przeszłość, ta możliwość właśnie poprzez uznanie Jezusa, Chrystusa, swojego Pana i Boga posługując się czy odwołując się do słów Świętego Tomasza, rzeczywiście ta, to poświęcenie miało także mogło się przekładać także na relacje właśnie to społeczne, które stworzą tą przestrzeń tak, żeby to nasze życie, nasza codzienność nie była uciążliwą codziennością, ale rzeczywiście oparta na cywilizacji miłości, dobra, poszanowania, godności i szacunku. Dziękuję bardzo.